Drodzy Państwo, ogromnie cieszymy się, że możemy Państwa przywitać w naszym urzędzie i podziękować za piękne małżeństwa i rodziny, które stworzyliście. Drodzy Państwo, nasza poetka, pani Halina Poświatowska, tak pięknie pisała o miłości, że ona jako jedyna nie podlega upływowi czasu. Trwa. Jeśli jest, jest wieczna. I Państwa dzisiejsza obecność na jubileuszach dowodzi prawdziwości tych słów. Drodzy Państwo, ogromnie Państwu gratulujemy, że potrafiliście dochować przysięgi złożonej przed laty. I na przestrzeni lat, gdy w swoich małżeństwach kłóciliście się, godziliście się, gdy uczyliście się dochodzić do kompromisów, gdy uczyliście się wzajemnie sobie wybaczać, w efekcie potrafiliście się ze sobą zaprzyjaźnić. I dziś stanowicie wzór do naśladowania dla młodszych pokoleń. Pokazujecie im, że właśnie tą drogą warto iść przez życie, mając u swojego boku najlepszego przyjaciela w postaci męża, żony. Gratulujemy tego Państwu bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, Wy dobrze wiecie, że nie wystarczy się pokochać. Trzeba jeszcze umieć tą miłość wziąć w ręce i przenieść przez życie. A gdy wystąpi taka konieczność, umieć o swoje małżeństwo zawalczyć i nie dać się oszukać, że w życiu są ważniejsze wartości niż wasza miłość, niż wasze małżeństwo, niż wasza rodzina, którą stworzyliście na przestrzeni lat. Gratulujemy tego Państwu bardzo serdecznie.
To, że jesteście Państwo dzisiaj tutaj, to znaczy, że pracowaliście nad tym uczuciem, nad związkiem, nad rodziną systematycznie i pięknie. Widzę to po waszych uśmiechach, widzę to, wy teraz nie widzicie, ale ja widzę, jak uśmiechają się wasze dzieci i wnuki, które tym uśmiechem potwierdzają, że tak, że wychowali się w dobrych, kochających rodzinach, gdzie bliskość i relacje są tak ważne. Najserdeczniej Państwu tych relacji gratuluję.
Pięknie o miłości mówiła pani prezydent, pani kierownik, a ja do tej miłości dodam jeszcze przyjaźń, która jest absolutnie potrzebna, bo od jednego z jubilatów usłyszeliśmy na tej sali, że oprócz miłości później potrzebna jest przyjaźń. Życzę Państwu, żebyście dalej trwali w tej miłości, przyjaźni, szacunku, bo życie jest usłane różami, ale róże mają kolce i przez ten okres na pewno były takie momenty, że coś tam zakło, ale dalej bądźcie ze sobą szczęśliwi, bądźcie zawsze razem i miejcie za sobą właśnie wasze rodziny, wasze dzieci, wasze wnuki, prawnuki. Wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo miłości.
Bo chcielibyśmy, żebyście Państwo jak przed laty odnowili teraz przysięgę małżeńską. Dlatego poproszę wszystkich Państwa o powstanie. Z okazji naszego jubileuszu dziękuję mojej żonie za okazaną miłość, przywiązanie i opiekę. Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo nadal było szczęśliwe. Dziękuję. Teraz poproszę Panie o powtarzanie za mną. Z okazji naszego jubileuszu Dziękuję mojemu mężowi za okazaną miłość, przywiązanie i opiekę. Przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo nadal było szczęśliwe. A teraz poprosimy, żebyście Państwo to przypieczętowali gorącym pocałunkiem.
Oh, how easy it's to forget. Still thinking about how we met. Yeah, I'm with you now. Oh, one thing that it's plain to see. The best thing in this life's for free. And that's so true now. And there I was with my world falling apart, hoping just to get
To znaczy, poznaliśmy się, jak ja pamiętam, od dziecka, bo mieszkamy po sąsiedzku. I to po prostu z biegiem lat stało się, jak się stało, że to zaiskrzyło.
I'm with you.
I no przede wszystkim mówię, miłość, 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 wyrozumiałość, no, życzliwość. Trzeba ustąpić nieraz, jedna czy druga osoba. No i po prostu i dziękuję mojemu mężowi, że wytrzymał ze mną tyle lat. <laughs>
No. Wsparcie wzajemne i w każdej chwili pomoc. No i wytrwać trzeba w tym wszystkim. W trudach różnych. Wszystko przezwyciężyć się da. No nie ma ujemnych <laughs> jakichkolwiek. Wsparcie, pomoc w każdej chwili, rada. No dajemy cały czas i miłość między sobą. No.
Narodziny pierwszego syna i później drugiego. To chyba tak przypieczętowało to wszystko.